Razem z Rafałem i Jeffreyem postanowiliśmy przyjechać na łowisko komercyjne w Holandii i zapolować tutaj na bardzo duże jesiotry. Staw skrywa bardzo duże ryby, zobaczcie sami, co udało nam się złowić. Jesiotry uwielbiają bardzo śmierdzące zapachy. Najlepszą taką przynętą jest kanapka z sera i śledzia. Najlepiej to jeszcze wszystko zamoczyć w jakimś rybnym dipie. Groot of niet?
<laughs> Ja, ja. cztery meter.
Wat cztery metry.
Een beetje dikke.
Po rybce Jeffreya mieliśmy chwilową ciszę na łowisku, ale wyszło słoneczko i zaczęły się brania. Rafał wyciąga pierwszego jesiotra w tym dniu.
De grootste vis van deze water. M- met wat jij gevangen?
Ja.
Met boilie?
Ja.
Boilie?
Nee, haring.
Haring.
Zure haring?
Ja.
Van Jumbo, hè?
Ja.
Po rybie Rafała nastała cisza przed wielką burzą. Nie zapomnij o obserwacji kanału i pamiętaj, że u nas zawsze jest wesoło.
Super?
<laughs> Masz proberen.
Ja, maar proberen. Eerst ik en dan jij. <laughs> Dat is geen probleem.
Dobre śledzie? Pychotka.